No i doszło tam między nami do sporu. Ja generalnie mówiłem, że Jan Paweł drugi był w pewnym sensie kryptożydem. To znaczy oczywiście uchodził za katolika, za Polaka, za papieża rzymskiego, natomiast całe jego życie było związane ze środowiskiem żydowskim. Urodził się w domu, który należał do Żydów w Wadowicach. Chodził do szkoły, gdzie większość jego kolegów i koleżanek to byli Żydzi. Grywał w drużynie piłkarskiej, gdzie stał na bramce w drużynie właśnie żydowskiej,
Panie redaktorze, pan tu wymienia litanię okoliczności, w których obra, obra, ob, obracał, w których obracał się e, Karol Wojtyła.
ale istotnych.
To zacząć trzeba i skończyć na e, przypomnieniu, że matka Karola Wojtyła, Wojtyły była stuprocentową Żydówką. I to jest koniec tematu.
Dobrze.